Pochwalony Jezus Chrystus. Pewnego razu nasi rodzice zanieśli nas do kościoła, kiedy byliśmy niemowlakami i w naszym imieniu złożyli przysięgę przed Bogiem, że będziemy wzrastać w miłości Bożej, w wierze i że będziemy odrzucać złego ducha i wszelkie dzieła złego ducha. Chrzest święty, o którym tu jest mowa, sprawił, że w naszej istocie, jakkolwiek niewiele jeszcze rozumiejącej, jakkolwiek niesionej na rękach matki czy ojca, zrodziło się Królestwo Boże. Zrodziła się rzeczywistość, która przerasta naszą możliwość rozumienia, a która przynosi nam ze sobą inny wymiar życia, głębszy, głęboko ukryty na dnie ludzkiego serca. Życia bez grzechu i bez zła. Teraz co się dzieje po tym, jak to ziarno Królestwa Bożego zostało w nas zasiane przez sakrament Chrztu Świętego? O tym mówi nam dzisiejsza Ewangelia, że Chrystus opowiada w swojej przypowieści, że Królestwo Boże jest podobne do ziarna, które ktoś wrzucił w ziemię. Czy śpi, czy czuwa ten, kto wrzucił to ziarno, we dnie czy w nocy ziarno kiełkuje, rośnie, sam nie wie jak. Ziemia sama z siebie wydaje plon, najpierw źdźbło, później kłos, a potem pełne ziarno w kłosie. Gdy zaś ziarno dojrzeje, właściciel pola zaraz zapuszcza sierp, bo pora już na żniwo. Moi drodzy, jest to przepiękna metafora o najpierw rzuceniu przez Boga w nasze serce nasienia Królestwa Bożego oraz cierpliwego oczekiwania, aż wyda ono właściwy plon. Kwestia jest zasadnicza jest taka, czy i jak często myślimy o tym, że mamy w sobie rzeczywistość nadprzyrodzoną, że nie jesteśmy tylko y, ciałem, myślą, czy nawet tylko duchem, ale mamy w sobie obecność Boga samego, która została zasiana w nas przez Ducha Świętego w sakramencie Chrztu Świętego. I tak naprawdę całe nasze życie jest dorastaniem do tej świadomości, kogo nosimy we własnym wnętrzu i dorastaniem do podejmowania czynów, które zgodne są z darem, jaki otrzymaliśmy w sakramencie Chrztu Świętego.
Im bardziej uświadamiamy sobie, jak wiele otrzymaliśmy, tym więcej w nas jest mocy, żeby z tego źródła wewnętrznego naszej mocy, naszego życia duchowego, przelewać to w życie codzienne, w nasze myślenie, działanie i pracę dla innych ludzi. Oby ziarno rzucone w glebę naszego serca i naszej duszy przez sakrament Chrztu Świętego nigdy nie przestało kiełkować. A ostatecznie zostaniemy zrzęci Bożym sierpem w momencie, kiedy dojrzejemy do Królestwa Niebieskiego. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.